Bezpieczeństwo na budowie to podstawa. O tym porozmawiam dzisiaj z inspektorem pracy. Zapraszam. Gościem dzisiejszego odcinka jest Radosław Żebrowski, starszy inspektor pracy Okręgowego Inspektoratu Pracy w Olsztynie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A z Pana doświadczenia, jakie takie najbardziej rażące spotyka Pan nieprawidłowości na terenach budów?
Jeżeli chodzi o te najbardziej rażące, możemy tutaj wskazać prace, które narażają pracujących na bezpośrednie zagrożenie zdrowia i życia. Są to przede wszystkim prace na wysokości, jak też i prace w wykopach. Nie możemy dopuścić jako inspektorzy pracy do wykonywania pracy bez zabezpieczeń, zarówno na wysokości, jak i przy pracach w wykopach. Jeżeli chodzi o pracę na wysokości, musimy pamiętać, że każda praca powyżej metra jest pracą na wysokości, oczywiście z pewnymi uwarunkowaniami prawnymi. Natomiast jeżeli już dopuszczamy pracownika do pracy na wysokości, musimy zapewnić mu sprzęt chroniący przed upadkiem z wysokości, musimy zapewnić mu nadzór, pewnego rodzaju szkolenia i pewne inne uwarunkowania prawne. Takie same prace, tego samego dotyczą prace w wykopach. Pamiętajmy, że są to rodzaje prac, przy których nie damy rady pomóc, jeżeli coś już się stanie. Jeżeli ktoś znajduje się na krawędzi i będzie na początku tej drogi spadania, nie jesteśmy w stanie już mu pomóc. Dlatego tak ważne jest zapewnienie na budowach zarówno środków ochrony zbiorowej, chroniących przed upadkiem z wysokości, jak i środków ochrony indywidualnej. I co najważniejsze, musimy pamiętać o tym, aby nadzór budowy dbał o to, aby te zabezpieczenia były funkcjonalne i były stosowane zgodnie z ich przeznaczeniem. Czyli jeżeli wykonujemy pracę na wysokości, wyposażymy pracownika w środki ochrony indywidualnej w postaci szelki, linka bezpieczeństwa i pracownik nawet jeżeli spadnie z wysokości, zawiśnie, to pamiętajmy, że on za długo też nie może tam wisieć. Ktoś musi go uratować. Czyli musimy mu zorganizować pracę w sposób bezpieczny. Nie tylko wyposażyć, ale i zorganizować stanowisko pracy.
No właśnie, ale podczas tej praktyki, którą Pan miał wielokrotnie i doświadczeń, były różne sytuacje i czy ma Pan takie przykłady, w których w momencie, kiedy Pan kontrolował plac budowy, no i tutaj otwierał Pan oczy z przerażenia z tego, co Pan tam zobaczył, czyli na tym placu budowy. To jest coś, co myślę ciekawi naszych słuchaczy i widzów.
Najbardziej zapadają sytuacje w pamięci braku zrozumienia powagi sytuacji.
Na przykład przy wykopie wąskoprzestrzennym głębokości około 2 metrów i długości kilkunastu metrów pracodawca prosi mnie, abym poczekał 5 minut, bo on musi tę pracę dokończyć. Nie ma na to zgody i nie będziemy w żaden sposób zezwalali na takie wykonywanie pracy. Takie prace muszą być natychmiast wstrzymane, a stan pracy musi być zbliżony do...
Ale to jest przerażające, co pan mówi, bo w tym momencie pan stwierdza zagrożenie życia i bezpieczeństwa, czyli ten pracownik, robotnik, on jest ryzyko, że on nie wróci do domu i pracodawca, nie wiem w imię czego, zero etyki, zero jakichś zasad, nie pozwala panu dokonywać czynności. Takie coś miało miejsce?
Pamiętajmy, że jest jedną z podstawowych informacji, którą przekazują nam pracodawcy w tym momencie, to jest taka, iż tak wykonywaliśmy pracę od 20 lat i nigdy nic się nie stało.
No tak, rutyna.
I to właśnie tutaj brakuje tej informacji, tych przekazywania zarówno pracownikom, jak i od pracowników do pracodawcy, iż wykonywanie takiej pracy w ten sposób jest niebezpieczne i zagraża zarówno im, jak i pozostałym pracownikom i osobom będącym w okolicy, zagrażeń zdrowiu i życiu.
No tak, a wypadki przy pracy, czy pana zdaniem obecnie w 2025 roku jest to duży problem? Bo wiadomo, Inspekcja Pracy, Polska Izba Inżynierów Budownictwa, jest mnóstwo apeli, różnych instytucji. Robimy, powiem kolokwialnie może, ale robimy co możemy, aby było lepiej pod tym względem. Jak pan to ocenia?
Muszę przyznać, że w mojej kilkunastoletniej pracy w tej instytucji od samego początku zajmuję się pracami budów, jest znaczący wzrost świadomości, jeżeli chodzi o pracę w budownictwie. Widać to również po ilości wypadków przy pracy. Ta liczba na szczęście spada. Natomiast dalej mamy co robić w tym temacie. Jeżeli chodzi o inspekcję pracy, również prowadzimy prewencję w tym temacie. Prowadzimy szkolenia, zwłaszcza na takich inwestycjach długotrwałych. Niestety, jeżeli chodzi o wypadki przy pracy, dosyć często są to wypadki spotykane na małych placach budów, zwłaszcza przy pracach krótkotrwałych. Czyli jeżeli mamy zagadnienie dosyć mocno skomplikowane, jesteśmy w stanie się na niego przygotować. A jeżeli chodzi o takie zagadnienia, które są wykonywane na chwilę, na już, na 5 minut, typu przestawienie jakiegoś elementu, typu zamocowanie jakiegoś elementu na wysokości, w tym momencie brakuje tej asekuracji, brakuje tej organizacji pracy, aby ona była bezpieczna.
No właśnie, a jakie takie z pana obserwacji, bo już zagaił pan temat, mówiąc o pracy krótkotrwałej, ale najczęstsze takie wypadki, które pan spotkał w swojej karierze zawodowej jako inspektor.
Proszę Państwa, mamy wykopy, o których też już wspominałem. Pamiętajmy, że grunt nie zawsze jest spoisty, nie zawsze zachowuje swoje właściwości.
Grunt, jeżeli wykonujemy pracę w wykopach, to wykop musi być zabezpieczony, bądź też przez bezpieczne nachylenie skarp wykopu, bądź też przez jego zabezpieczenie mechaniczne. Zdarzają się sytuacje, gdzie pracownik zostaje przysypany do głębokości chociażby klatki piersiowej, a z uwagi na zatory, które powstają w jego organizmie, dochodzi do śmierci pracownika, czyli pracownik nie musi być całkowicie zasypany. Musimy sobie uświadomić to, że nie tylko te najgłębsze wykopy powodują zagrożenia dla pracujących, ale te płytsze też. Pamiętajmy, że część prac musi być wykonywana w pozycji na kolanach i wówczas ta wysokość wykopu ma zupełnie inną wartość niż kiedy stoimy w pozycji wyprostowanej.
Praca inżyniera budownictwa, kierownika budowy to głównie dbałość o jakość pracy związanej z wykonywanymi robotami budowlanymi, jej organizacja, tak? Ale jednym z takich najważniejszych elementów oczywiście jest organizacja taka, aby było bezpiecznie. I jeżeli już doszło do tych nieszczęść, do trudnych sytuacji, jakie pan z doświadczenia spotkał, może pan troszkę o nich nam więcej opowie, bo to będzie takie dla naszych kierowników budowy otwierające oczy.
Pamiętajmy oczywiście na początku, zanim się zdarzy taka sytuacja, aby organizować pracę w sposób bezpieczny. Natomiast jak to ma wyglądać? Pamiętajmy, jeżeli wykonujemy prace szczególnie niebezpieczne, o imiennym podziale obowiązków, wskazaniu, jak pracownik ma wykonywać pracę, czym ma wykonywać tą pracę i gdzie ma wykonywać tą pracę. Tutaj nie ma dowolności, jeżeli chodzi o formę wykonywania tej pracy. Musimy wskazać pracownikowi wprost, co on ma zrobić. Nie możemy tutaj stosować pewnych ogólników, że pracownik ma pełne doświadczenie w wykonywaniu tej pracy. Każdy teren budowy jest innym terenem budowy. Jest to żywy organizm i codziennie ta praca na nim wygląda inaczej. Jeżeli pracownik jest nieobecny na danej budowie tydzień czasu i kiedy wraca do niej, zostaje zupełnie nowy stan faktyczny. Pamiętajmy, że jeżeli zorganizujemy tą pracę w sposób bezpieczny, nie dojdzie do wypadku. Natomiast jeżeli już dojdzie do tego wypadku, pamiętajmy, aby na samym początku zabezpieczyć miejsce zdarzenia i zadbać o to, aby nikomu więcej taka krzywda się nie stała. Chciałbym wskazać, iż jeżeli dochodzi do wypadków przy pracy na terenie budowy, są to głównie ciężkie i śmiertelne wypadki przy pracy. Żaden z pracowników nie zgłasza zwykłego skaleczenia osobom przełożonym. Tak? Natomiast jeżeli już dojdzie do tego wypadku, czy jest to przysypanie, upadek z wysokości, przygniecenie, są to wypadki ciężkie, śmiertelne, a czasami i zbiorowe.
Pamiętajmy, iż do takich wypadków przyczyniły się różne względy. To nie jest tylko błąd pracownika, to przeważnie jest cała organizacja. A jeżeli chodzi o tę organizację i kto jest za nią odpowiedzialny, jest to osoba kierująca pracownikami, zarówno przed organami inspekcji pracy, jak również przed organami policji, jak i prokuratury.
A te sytuacje, których miał Pan ostatnio, z którymi miał Pan do czynienia, no trudne, tak, no bo to wypadek ciężki czy śmiertelny, to głównie jakie były?
Proszę Państwa, trzeba pamiętać, że jeżeli chodzi o pracę na budowie, są to wypadki związane czy też z upadkiem, tylko to nie są upadki z dużych wysokości. Musimy mieć świadomość, że przy upadkach z wysokości tych ciężkich i śmiertelnych to jest wysokość 2-3 metrów. To nie jest wysokość 12, 15, 30 metrów.
Czyli praca na rusztowaniach?
To jest praca przeważnie na rusztowaniach i dojściach do stanowisk pracy, bo czasami zdarzają się budowy, które mają piękne rusztowania, a dojście do nich prowadzi przez pojedyncze deski, które nie są w żaden sposób przebadane i nie są w żaden sposób skutecznym elementem dojścia do stanowiska pracy. Czyli tak jak mówiłem wcześniej, są to te prace krótkotrwałe, do nich też należą dojścia do tych stanowisk pracy.
Państwowa Inspekcja Pracy kładzie duży nacisk do prewencji na budowie, organizujecie mnóstwo szkoleń, kampanie edukacyjne, też upominacie nas na budowach nadzór, czyli i przedsiębiorców, którzy prowadzą firmy budowlane. A z Pana obserwacji, jaki widać rezultat tych wszystkich działań edukacyjnych i czy jest bezpieczniej?
Chciałbym zwrócić uwagę na jedno, że rola inspektora pracy nie ogranicza się tylko do samego przyjścia i stwierdzenia nieprawidłowości. Dosyć częstym przykładem jest wskazywanie pracodawcom, kierownikom informacji, które mają we własnych dokumentach. Zdarzają się informacje typu orzeczenie lekarskie dekarza, gdzie on ma ograniczenie do pracy do 3 metrów. Przedsiębiorca dopiero patrzy na ten dokument, kiedy my wskazujemy mu na taką informację. On do tej pory był przekonany, iż jego pracownik może wykonywać pracę na każdej wysokości. Pamiętajmy, iż nasza prewencja to jest również wskazywanie i bezpiecznych metod, i czym te metody niebezpieczne się kończą, czyli wypadkami przy pracy. Jest to tragedia zarówno i dla osób kierujących pracownikami, jak i dla całej rodziny, i dla wszystkich osób, które mają związek z tą budową. Także to nie jest tylko jednostkowy przypadek, on obrazuje to, co się dzieje później niedobrego dla całego społeczeństwa.
Mi zdarzyła się taka sytuacja w karierze zawodowej, że wszedłem na budowę, oczywiście nie było zwykłych zabezpieczeń typu kask, kamizelka czy zabezpieczenia, jeśli chodzi o pracę na wysokości. I mówię do pracowników, robotników, ja mówię, Załóż to, musisz, przepisy. To nie do końca do niego przemawiało, do tego robotnika jednego uparty był, ale w drugim momencie muszę tutaj panu powiedzieć i naszym słuchaczom, telewidzom, jak powiedziałem, ale czy ty chcesz wrócić bezpiecznie do domu, czy masz rodzinę, czy masz dzieciaki, które musisz wychować, to ta sytuacja na niego o wiele lepiej w świadomości rozbudzała, że no faktycznie już przesadzam, przecież ja nie jestem sam dla siebie bohaterem na tej budowie i ja mam supermoce, tylko jestem osobą, która musi być odpowiedzialna za swoją rodzinę. I to powiem, jak już nie mogę się porozumieć, wiadomo, mogę stosować różne kary, obostrzenia, to świetnie działało, czyli to była taka prewencja, trochę taka psychologia, bo kierownik budowy też musi być trochę psychologiem na budowie. To muszę panu inspektorowi powiedzieć, że czasami lepiej działało niż strachy, kary finansowe, no bo każdy generalny wykonawca ma tam różne taryfikatory za naruszenia BHP. No i oczywiście też muszę panu inspektorowi powiedzieć, że najtrudniej jest na tych małych budowach, tak? Z systemem gospodarczym, o tym pan już wspomniał. A może ma pan jakieś takie złote rady dotyczące prewencji na placach budowy? Coś, co by pan słuchających nas tutaj inwestorów, kierowników budowy zaciekawiło albo z pana strony na koniec naszej rozmowy?
Chciałbym zwrócić uwagę na możliwość przeniesienia pewnych fajnych standardów z dużych budów na małe budowy, chociażby takie checklisty. Proste informacje obrazkowe, jak powinienem być ubrany do wykonywania konkretnej pracy, co muszę mieć ze sobą. Są fajne rozwiązania typu lustra na placach budów, bo co innego, kiedy założę ten sprzęt na siebie chroniący przed upadkiem z wysokości chociażby, a co innego, jak ja zobaczę, jak ten sprzęt na mnie wygląda, czy on jest w każdym miejscu założony prawidłowo. Nie zawsze ktoś chce nam pomóc, bądź też nie zawsze możemy sami to stwierdzić. Takie checklisty wskazują nam, czy jesteśmy odpowiednio przygotowani, czy nie musimy za 5 minut schodzić na stanowisko pracy, bo czegoś zapomnieliśmy i czy faktycznie będziemy wykonywać tą pracę bezpiecznie. Także nie tylko nasza obecność, natomiast codzienna weryfikacja samego siebie, czy wykonuję pracę tak, aby mógł bezpiecznie wrócić do domu.
No tak, pracujmy bezpiecznie, wróć bezpiecznie do rodziny, do domu, o czym wspomniałem. Bardzo dziękuję za rozmowę, bo to jest ciekawe, ciekawostki, spostrzeżenia pana. Myślę, że będą tutaj o tym lustrze chociażby, to naprawdę rzecz, ja jej nie spotkałem, ale no, dla mnie to jest sprawa interesująca i do wdrożenia. Gościem naszym był Radosław Żebrowski, starszy inspektor pracy w Olsztynie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
W naszych podcastach rozmawiamy na ważne tematy prawne. Zachęcamy Państwa do kontaktu poprzez komentarze i w komentarzach wpisujcie, jakie tematy by Was interesowały, z czym chcielibyście się zetknąć w naszych podcastach. Śledźcie oczywiście nasze media społecznościowe, dodajcie komentarze, one nam pozwalają się rozwijać, być lepszymi. Zachęcamy do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Do zobaczenia i do usłyszenia wkrótce.